Mój pierwszy mod Tantalizer, znaczy, no tak, no tantale wlutowałem zamiast tych. Działa, działa, nie ma yellow loda. Dobra, nagrywam dalej, pokażę wam co dalej. Ale jaja, działa. <laughs> Nie wierzę, fatka Daniela. No dobra, y, pokażę, jak w środku wygląda i zobaczymy, czy obraz daje i tak dalej. Bo tu nawet klampów nie przykręciłem, więc zaraz będzie bardzo głośno. Ale działa. Ją oczywiście trzeba będzie czyścić, delidować, bo delida nie ma. E, tylko co, no tak wlutowałem, no troszeczkę e, okopciłem, no ale mam zwykłą cynę, nie mam niskotopliwej. No i tak naprawdę się uczyłem, no narobiłem trochę glutów, ale generalnie na cynę bardzo niskiej jakości jest dobrze oczyszczone pady wcześniej. No i wlutowałem, e, on, znaczy sprawdziłem parametry tych, one mają po sześć woltów. Już kiedyś ktoś wkładał pięć, ale lepiej cztery, po prostu jak najmniejszy E S R wtedy będzie. Poczytajcie o takim parametrze. No i lutowałem po trzy, e, trzy razy pojemność trzysta trzydzieści, to tak właśnie prawie ten tysiąc, a to jest takie minimum, nie? No ale jak tu wejdzie undervolting, no to powinno być ok. No mówię, no to się na, na razie uczę na niej. I, i, i co? No raczej obraz będzie dawać. Delida to, Delida to już ktoś napisał, że, że mogę przez sen nawet zrobić. Pe-, pewnie, pewnie tak. Yy, no, ale tego nie umiałem i się uczę. No i myślę, że na takiej L S C polecam każdemu się uczyć właśnie, bo no co, no płytka kosztuje tysiąc, to samo, że przepraszam, stówkę, a nie tysiąc, tak? A i to samo Delida się na tej uczyć, bo ten skill się aplikuje do fatek wcześniejszych to na pewno, a, a to one są drogie, a nie te. Ogólnie sobie tu porządki robię, yy, ten, no, bo chciałem jakoś wyeksponować tą P S pięć, ale już stwierdziłem ciul. Pozdrawiam Dominika, kupiłeś te chroma panele, tak mi się spodobały, że ta jest przy tym brzydka i kurde myślę, żeby sobie chroma zielone kupić, a ten, nieważne. Lecimy z podłączaniem tego. No i dlatego mam tu te dwie fatki swoje, nie? I zobaczymy, czy obraz daje. Chwila prawdy. Ja widziałem na filmikach, jak się ludziom paliły też te konsole. Tu nie krakać, bo zwarcia robili albo zimne luty robili. Dobra, e, zobaczymy, czy ten obraz będzie dziś, czy w ogóle nie będzie. Jest, jest! Jest git, git. To jest dobry news dzisiejszego dnia. No także ogólnie to też dzięki za sugestie dotyczące lutownic, innych rzeczy, no ale jak już zrobiłem tak, w takich warunkach i to działa. Pod obciążeniem też będzie działać. O, widzicie, po holendersku. Pozdrawiam, Daniel. Tu będzie działać, kurde. Z mikroskopem będzie działać, z cyną niskotopliwą, z dobrymi kondensatorami. Także dałem radę, e, na pacjencie, studencie, że tak, znaczy ja byłem studentem, a to był mój pacjent. Zobaczymy jak pod obciążeniem. Pozdro wszystkim.